Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. W pierwszej kolejności oczywiście witam moich stałych widzów, moich subskrybentów. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie słuchacie, że mnie oglądacie i dzięki Wam mogę rozwijać dalej ten kanał. I oczywiście przy okazji witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba. A jeśli się Wam spodoba, no to zapraszam do zacnego grona moich widzów. E, dosłownie poproszę, proszę o tą małą subskrypcję, będzie mi bardzo miło, kochani, a was, Wam zajmie to dosłownie chwileczkę. Kochani, teraz mówię raczej do moich stałych oglądaczy, widzów. Ogłoszenie mam takie malutkie, ale nie będę marnować tutaj czasu na nagraniu. Ogłoszenie dotyczące czytań codziennych, horoskopów codziennych. Jeśli jesteście ciekawi, jaka jest sytuacja obecna, to zapraszam do opisu pod filmem bądź do komentarzy. Gdzieś Wam tą informację oczywiście udostępnię, więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam, kochani. Dobra, kochani, dzisiaj mamy na takie czytanie typu bezterminowe, czyli bez względu na to, kiedy traficie na to nagranie, ma ono moc aktualną i będziemy podglądać, kochani, w potwory naszego życia, czyli takie potwory, których warto już się pozbyć z naszego życia, czego, których warto nie karmić, zagłodzić dosłownie, niech sobie, no, umierają śmiercią naturalną, ponieważ te potwory nam przeszkadzają w życiu, blokują nam drogę do przodu, zatrzymują nas czasami nawet w miejscu i być może nawet sobie tego nie uświadamiamy, a czasami wystarczy sobie uświadomić, co nam w życiu przeszkadza, co jest dla nas takie niesprzyjające, a już reszta pójdzie jak z płatka, czyli uświadomimy sobie i wiemy, z czym przede wszystkim i jak walczyć. Więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam. Nagranie oczywiście skierowane do znaków od wagusi do rybek, więc jeśli jesteś którymś z tych znaków, zapraszam do posłuchania. I okej, kochani, zaczynamy od wagusi. Wagusiu, wagusiu, zobaczmy, jakiego potworka nie powinnaś ty już dokarmiać, kogo, kogo lub czego pozbyć się ze swojego życia, żeby Ci było łatwiej. Zaglądamy wagusia. Cóż tam się dzieje u wagusi? Jaki potworek się zadomowił? Oj, i nie chce wyjść. Dobra, dobra, dwie mi się, okej. Dwie tutaj naraz, stare karty, kochani, stare karty. Jak widzicie, już są tak <laughs> przemęczone życiem. <laughs> Dobra. No, kochani, dwie siódemki mamy. Wagusie, wiecie co, siódemki to są e, takie, wiecie, bardzo przemądrzałe energie. Bardzo przemądrzałe i one się tutaj będą mądrzyć nad wami. <laughs> Takie, wiecie, troszeczkę kazanie umoralniające. E, I teraz tak. Pytam zatem, czy wy, wagusie, nie próbujecie na siłę udowadniać całemu światu, że, nie wiem, jesteście najlepsze, że wiecie najlepiej, nikt nie ma prawa was pouczać? Hmm? Tacy, wiecie, takie Takie przeświadczenie na własny temat. Ewentualnie, czy Wagusia nie ma przypadkiem w swoim życiu jakiegoś osobnika, który dosłownie pozjadał wszystkie rozumy, jest mądrzejszy od telewizora i w ogóle, nie wiem, bawi się wami, manipuluje, mm, wykorzystuje, tak, was w swoim życiu, a wy tak jakbyście byli w ogóle ślepi na tą osobę, na tego osobnika lub na to, że wy tacy jesteście. Pamiętajcie, odwracajcie sobie tę energię, ale jednak tutaj mam wrażenie, że chodzi o inną osobę w waszym życiu i ona nie jest dla was do końca dobra, ona nie jest uczciwa, ona mm, wykorzystuje was do własnych celów, do własnych potrzeb, tak? To są jakieś malwersacje, jakieś kłamstwa, oszustwa wręcz. A co Wagusia robi? A Wagusia robi piękne oczka i robi takie ochy, achy. No bo on jest taki fajny, taki piękny, taki wspaniały, że on wcale taki nie jest. Pomimo tego, że cały świat krzyczy naokoło, że jest i, i, i. I w ogóle to jest idealizowanie jakiegoś człowieka, który nie jest do końca uczciwy wobec wagi, kochani. To jest wasz potwór, Wagusie, kochani. Tego gościa czy, czy gościówę pogonić ze swojego życia, bo to on, ona blokuje wasz rozwój, wasze życie. Tu jest idealizowanie, upiększanie, koloryzowanie i w ogóle malowanie innego obrazka człowieka, który w rzeczywistości nie jest dziełem sztuki. Tylko to jest takim zwykłym bohomazem gdzieś na kartce namalowanym, o tak od niechcenia. Więc Wagusie, nie wiem, jaka waga musiała to usłyszeć, ale zwróćcie właśnie uwagę na to, czy nie za bardzo się tutaj wymądrzacie wy i czasami mm, mm, nie każdy Wam chce pomóc lub czy właśnie ta jest, nie jest wasz, nie ma w Waszym życiu jakiejś osoby, która no niby piękna, niby tak, ale ona nie życzy i nie chce dla Was dobrze i wykorzystuje tą Waszą znajomość tylko dla własnych celów. Także tego potwora w Wagusia warto, żeby się z życia pozbyła. No, także Wagusie chyba wiecie już, co robić z takimi osobnikami. <coughs> Dobrze, kochani, Skorpion. Zobaczmy, Skorpionku, jakiego potworka powinieneś pozbyć się ze swojego życia, czego nie dokarmiać lub kogo nie dokarmiać, co Ci przeszkadza, co Ci blokuje drogę do przodu, Skorpionku. Zaglądamy. Jaki potworek zadomowił się u skorpionka zodiakalnego. Mm-hmm. <clears throat> Okej. <clears throat> Skorpionku, ktoś Was chyba nie docenia, co? Lub czujecie się niedocenieni. Ktoś Was nie docenia w pracy, kochani. I czujecie się tacy troszkę, no niefajnie, nie? Niefajne uczucie. Ewentualnie, kochani, w drugą stronę, być może jakiś skorpion nie docenia faktu, że w ogóle ma pracę, a wiecie, jakie są dzisiaj czasy, o pracę trudno. Tudzież, kochani, ym, jakiś skorpion uważa, że mógłby wykonywać tą swoją pracę lepiej. Że ta efektywność, nie?
Te efekty tej pracy mogłyby być bardziejsze takie. Mhm. Więc tu jest taki potworek, kochani, no, takie troszeczkę, mm, jejku, słowo mi, perfekcjonizm wychodzi z niektórych e, skorpionków. I ten perfekcjonizm, kochani, może być waszym tym potworem, który Was czasami zatrzymuje, bo Wy, wiecie, my sobie czasami narzucimy takich, takich swoich własnych obowiązków, planów, że ja muszę zrobić to, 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 to i musi to być dopięte na ostatni guzik, a czasami, no wiadomo, troszkę są przeszkadzajki, coś tam przeszkadza, albo wyjdzie naprawdę świetnie, tylko według skorpiona, w opinii skorpiona, to nie jest taki, jak on sobie w głowie oczywiście narysował wcześniej, wyobraził i już jest tutaj problem. <laughs> I tutaj ten perfekcjonizm, kochani, taki tutaj czasami zabija dosłownie Waszą taką kreatywność, chęć do życia i chęci do tego, żeby po prostu dalej pracować, dalej robić, dalej się starać, kochani. Także tu jest taki Wasz potworek. No. I kochani, ktoś tutaj, być może skorpionek, ma kogoś e, bardzo drobiazgowego w swoim życiu. Kogoś, kto się czepia szczegółów, obraża się z byle powodu i w ogóle doszukuje się w skorpionku jak najmniejszej, aby tylko wady. Mhm. I ta osoba też może skorpionkowi tutaj dokuczać, przeszkadzać w rozwoju osobistym, w życiu. Więc skorpionki, teraz się zastanówcie, która informacja jest waszą informacją, waszym potworkiem, którego warto wygonić ze swojego życia. Czy ten perfekcjonizm, który po prostu czasami przeszkadza, nie okłamujmy się, czy ta osoba, która mm, dosłownie co chwilę no, zarzuca Was jakimiś dziwnymi zarzutami, obrazami, fochami, nie wiadomo czym jeszcze. Także tutaj, skorpionki, warto się nad tym pokłonić i zastanowić się, który ten potworek jest gorszy lub który Was dotyczy i kogo tutaj nie dokarmiać. Także skorpionki, w ten sposób dla Was. Dobrze, kochani, strzelczyk, zobaczmy, jakiego potwora nie powinien dokarmiać już strzelczyk w swoim życiu. Jakie sytuacje bądź osoby mu nie służą. Zaglądamy do skorpionka. Mhm, mhm. Mm, do skorpionka, do strzelczyka. Mm, przepraszam, do strzelczyka. Strzelczyki. <coughs> Za szybko. Za szybko ktoś się poddaje. Mam wrażenie, że to dotyczy Was, kochani. Być może za szybko odpuszczacie jakimś sytuacjom, jakimś ludziom w najmniej odpowiednim momencie, mam wrażenie. Mhm. Zamiast jeszcze jakiś wysiłek włożyć, zamiast się jeszcze postarać o coś, o kogoś, to Wy odpuszczacie, machacie ręką. Eh, nie ma sensu. <laughs> Także tutaj, strzelczyki, zastanówcie się na to, czy nie za szybko się poddajecie, jeśli chodzi o jakieś, wiecie, staranie, walkę o coś, o kogoś. Mhm. Także tutaj jest taka informacja. Kochani, tu jest dosłownie brak działań, zastój, stagnacja, kochani.
To jest Wasz potwór. Ten potwór, który jest właśnie bardzo mało rozwojowy. Wiecie, jak to jest, nie? Jak odpuszczamy, jak sobie darujemy jakieś akrobacje, mm, wszelkiego rodzaju starania, to to nie jest rozwojowe, nie? To zatrzymuje w miejscu. Taka logika. No, kochanie, nie chcę nic mówić, ale czyżby jakiś tutaj strzelczyk był leniwy po prostu? <laughs> Także, no wiem, jak wiecie, ja rozumiem, czasami trzeba odpocząć, ale niech to będzie chwilowy odpoczynek, taki urlop, taki przejściowy, a nie permanentne odpuszczanie za takie siedzenie w zwykłej e, jakiejś szarej stagnacji, a i tak mi się nie uda. Nie. Tu jest Wasz potwór, strzelczyki. Trzeba uwierzyć czasami w siebie i trzeba uwierzyć, że jeżeli zrobiliśmy już osiem kroków, a dziewiąty nie do końca nam wychodzi, to uwierzmy, że jak ten dziewiąty jakimś cudem, nawet jeśli się mamy przewrócić, tak? Jeśli się przewrócimy za dziewiątym krokiem, to za dziesiątym pójdziemy dalej. Także tutaj taka informacja dla Was, kochani. Być może jakiś strzelczyk ma e, zodiakalne rybki, które zatrzymują dosłownie, hamują drogę strzelczykowi. Być może, jeśli macie rybki, to zastanówcie się, czy te rybki e, no, nie powodują, że Wy się cofacie nawet czasami, albo zatrzymujecie w jakimś rozwoju, nie? No ta rybka, nie wiem, jakaś taka jest, e, troszkę chciałaby Was tak zatrzymać dla siebie i nie pozwala Wam na przykład działać, rozwijać się. Więc tu się zastanówcie. Ale ogólnie, kochani strzelczyki, dla Was takim potworem, którego warto wygonić ze swojego życia, jest właśnie mm, czasami zbyt szybkie poddawanie się w walce o kogoś lub o coś. Także nad tym się warto zastanowić, drogie strzelczyki. Okej, kochani, koziorożec, tak? Koziorożec. Zobaczmy, jakiego potworka powinien się pozbyć ze swojego życia zodiakalny koziorożec, co go blokuje, kto go blokuje i, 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 i właśnie, i jak sobie z nim poradzić. Dobrze, z koziorożca zaglądamy. <coughs> Oho, widzicie, jak słyszycie, zdrowie nie dopisuje. Mm-hmm. Winajka jak zwykle. Przy jesieni sobie... Dobre, koziorożcu, jest dobrze, tak? Mhm. Jest stabilnie, jest bezpiecznie. Koziorożec ma już wszystko, czego potrzebuje do szczęścia, tak? Mhm. Jest mu dobrze, jest fajnie. Ale, ale, ale koziorożec myśli sobie tak, ale ja to osiągnąłem sam, sama. Ja na to zapracowałem, zapracowałam, tak? To były moje wysiłki, moje starania. Mhm. Ja tu w to włożyłem mnóstwo energii, mnóstwo pracy. I wiem, zdaję sobie sprawę z tego, że aby tego nie stracić, cały czas muszę o to dbać. Kochani, taka fajna historyjka, ale to jest wasz potwór. To jest wasz potwór, który wam naprawdę przeszkadza w życiu i być może nie zdajecie sobie z tego sprawy, kochani. Bo kochani, No dosłownie, tu jest, kochani, pies pogrzebany. Komuś, jakiemuś koziorożcowi ciąży nadmiar obowiązków. Nawał tych myśli, takiego zamartwiania się o lepsze jutro, kochani. Takie wiecie, że jeżeli, takie poczucie, że jeżeli ja dalej nie będę się tutaj się wysilał, nie będę pracował, nie będę się starał, nie będę zabiegał o kogoś, o pracę, o, o dom, o, o, o wszystko, nie? Prawda? Dosłownie to jest o wszystko, to po prostu wszystko runie w gruzach. Koziorożce. To taki perfekcjonizm wychodzi, u jakiegoś znaku też już wyszedł, troszeczkę niezdrowy perfekcjonizm, który nie pozwala Wam dosłownie odpocząć, nie? Wy musicie być w ciągłym ruchu, musicie ciągle się starać, zabiegać o kogoś, pracować, kochani, żeby nie utracić tej stabilizacji, z której się tak naprawdę cieszycie. Tylko właśnie to myślenie, ten nawał obowiązków, to takie ciągłe zamartwianie się, prawda? Czy jutro będę miał to, co mam? Czy nie stracę tego szczęścia, tego, tego poczucia bezpieczeństwa? To jest to, co Wam naprawdę przeszkadza, co Wam ciąży. Mhm. Więc kochani, dla Was taka tutaj malutka rada, albo postarajcie się troszeczkę mniej na ten temat myśleć, skupić się na tym dzisiaj, prawda? Takie carpe diem, kochani, dla Was. To, no, no jutro różnie może być jutro. Łapcie te chwile szczęścia, stabilności, bezpieczeństwa na chwilę obecną, nie zamartwiajcie się. A jeżeli już naprawdę Wam ciężko, bo, bo praca, bo, bo wysiłki, postarajcie się podzielić te obowiązki. Także koziorożce, tutaj dla Was ten potworek mógłby sobie już pójść, nie? Bo on Was naprawdę tutaj dosłownie spędza sen z powiek, mam wrażenie. Ale jest dobrze. Więc tutaj starajcie się doceniać to, co, co jest dobre dla Was. Także koziorożce, taki dla Was przekaz. Takiego potwora pogońcie. Pogońcie, pogońcie, bo on naprawdę siedzi tutaj Wam na, dosłownie na karku i szepcze do ucha głupie głupoty, głupie głupoty, które wcale do niczego nie są wcale konstruktywne, kochani, a wręcz jedynie przysparzają Wam zmartwień i problemów. Także cieszcie się z tego, co macie, bo jest dobrze. Jest u Was dobrze. Dobrze, kochani. Wodniczek, wodniczku, zobaczmy, jakiego potworka już nie powinieneś karmić w swoim życiu, jakich sytuacji, ewentualnie osób warto się pozbyć, ponieważ blokują Ci drogę do przodu, hamują rozwój. Dobra, wodniczku, zobaczmy. Zobaczmy, cóż tam wodniczek. Mhm, mhm. Dobra, wodniki, jeśli macie strzelca, odpuśćcie już. Albo mieliście właściwie, czy tam macie, nieważne. Odpuśćcie już temu strzelcowi, nie? On zrobił, powiedział, czy tam nie zrobił lub nie powiedział czegoś, czy tam co was ruszyło, co was zabolało, co was zraniło, kochani. I nie wiem, czy go mieliście, czy, czy macie, który tutaj jest niefajny w stosunku do wodnika, kochani. Darujcie jemu, jej, nie wiem, kobieta, mężczyzna, nie wiem, ale przede wszystkim sobie.
Jakiś wodnik zatrzymał się po prostu w jakimś żalu do jakiegoś zodiakalnego strzelca. Jeśli macie. Kochani, nie tyle do strzelca. Jeśli nie macie, kochani, tu jest za dużo żalu. U wodników jest za dużo żalu, kochani. Ale kochani, takiego, który, którego tak naprawdę nie ma. Widzicie? Ta trójka mieczy jest odwrócona. Ona się, ona, ona się odwróciła. Tego nie ma. Mhm. Tego nie ma, ale wodniczek co? Ale wodniczek na siłę sobie będzie pielęgnował ten ból, ten żal, to kłucie w sercu, to zranienie z przeszłości prawdopodobnie. Takie, wiecie, użalanie się nad swoim losem podłym, złym, okrutnym. Mhm. I co? I przez to nie dostrzegacie tego, że właściwie jest w waszym życiu stabilnie, bezpiecznie i spokojnie. Tak? Weźcie, wyluzujcie, wodniczki. Weźcie, wyluzujcie tego potwora pogonić, o tego, o. On już nie boli, on już nie kuje. Tylko wy po prostu tak, wiecie, zapamiętaliście się w tym żalu, nie? Bo tak, nie wiem, jakby was ten żal po prostu podnosił na duchu, jakkolwiek to brzmi. Ale odpuśćcie te żale do kogokolwiek, do czegokolwiek. Dosłownie jest, wodniczki, tylko spokój was może uratować. I tylko spokój może pokonać waszego potwora. O, jak mi się fajnie zrymowało. <coughs> No. Także wodniczki, żal, który jakiś tam w sobie dusicie, a nawet pielęgnujecie, ja bym powiedziała, nie? To Wam naprawdę przeszkadza zachować ten spokój. I u Was jest stabilnie, u Was jest bezpiecznie. Mało tego, nad Wami czuwają Wasi opiekunowie, tam aniołowie, inni, inni przewodnicy duchowi, w co tam sobie wierzycie, ale Wy po prostu jesteście tak zafascynowani wręcz tym żalem, który tutaj kiedyś do kogoś przeżyliście lub kto Wam sprawił, że nie dostrzegacie tego, że sytuacja jest bezpieczna, stabilna. Mhm. I być może przez to tak nawet blokujecie drogę innym osobom dosłownie do waszego życia. Jesteście zamknięci, tak? Zamknięci na to, na ten spokój. Na to naprawdę. Ej, wodniczki, tego, nie, ja, ja powiem króciutko. Gonić tego potwora nie ma żalu. Żal to jest najgorszy potwór, jaki może w ogóle za, zamieszkać w naszym życiu, w naszym sercu i to naprawdę, temu to już w ogóle odetnijcie w ogóle dostęp do wody. Niech on się już tam ususzy, dosłownie. Niech sobie śmiercią naturalną zginie i wcale go nie żałujcie. Wcale go nie żałujcie. Dajcie, dajcie temu umiarkowaniu wejść w swoje życie, kochani. Dajcie. Jest, jest tutaj nad Wami naprawdę fajna energia tej, tej, tego umiarkowania, czyli sytuacja jest dokła- dobra dokładnie taka, jaka jest i niczego nie musicie zmieniać ani naprawiać. Także wodniczki, no, bierzcie, bierzcie słowa Winajki do serca. <laughs> To serce nie jest już, on, ono się już skleiło dawno, tylko Wy musicie to zrozumieć. Dobrze, kochani, rybki. Zobaczmy, kochani, jakiego potwora nie powinny, nie powinny do, dokarmiać zodiakalne rybki. Co im przeszkadza, co ich blokuje, jaka sytuacja bądź osoba mhm. przeszkadza w rozwoju rybek. Zaglądamy. Rybeńki.
No, no i następny. I o, i następny. Po wodniku kolejny znak, który się na kogoś dosłownie uparł. Mhm, no. Rybki. Rybki chyba się uparły na jakiegoś koziorożca. A jeśli nie na koziorożca, kochani, to na jakąś osobę, która nie była dobra dla rybek. Miała zły na nią, na nich, na nie, na niego, niego, nią wpływ i, i, i... Ale rybki co? Ale rybki jeszcze mają żal, ale jeszcze rybki płaczą. No weźcie już, kurde, rybki, wypłaczcie sobie tego jegomościa, jegomościówę, jeśli musicie, ale chyba już wystarczy. Co? Już chyba te chusteczki wreszcie Wam się kończą. Mhm. I łzy zresztą też. Już wystarczy, kochani, to gnida była. Powiem tyle, kochani. Gnida, toksyk, manipulant, malwersant i nie miał na rybki wcale, ale to wcale dobrego wpływu, wręcz przeciwnie, miał bardzo zły, sprowadzał na złą drogę, na manowce i na inne takie drogi ciemności. Więc rybki, koniec płakania nad kimś, kto nie był dla Was odpowiednią osobą, czy tam partią, jak tam sobie wybierzecie. Tu jest Wasz potworek, tu jest, kochani, Wasz potworek. <coughs> Karmicie potwora, dosłownie. Wiecie o tym? Hmm? Tego potwora tutaj. Karmicie tego diabła, kochani. Cały czas tymi łzami swoimi. No. A ten diabełek lubi słodki, ten słony smak łez. Więc rybeczki. No. Proszę tutaj przestać płakać nad tą osobą, uwolnić się. I takie, wiecie, to jest takie na siłę zamartwianie się, że w moim życiu już się nic nigdy nie uda, bo tamta osoba odeszła, bo ja byłem uza- tak, uzależniony, uzależniona od tej osoby. Ktoś was od siebie, od was uzależnił lub no, być może nawet rybki mają jeszcze w swoim życiu tą osobę, która dosłownie bardzo uzależniła rybki. To jest takie, wiecie, to jest taka pasja, to jest taka namiętność, to jest takie wszystko, ale to źle, ale to naprawdę źle wpływa na was, więc tego potwora już nie karmimy, tego diabła i temu mówimy sio. Na kopach najlepiej, drzwi mu szeroko otwórzcie, bo rybeczki to nie ma dobrego wpływu. Tu są, kochani, teraz tak, powiem w ten sposób. Być może jakieś rybki mają, no, no powiem to, jakieś uzależnienia, nie? Od um, różnych używek różnego typu, kochani. I rybeczki jakieś lub kogoś, kto jest uzależniony, kto ma ten problem i tu zamiast um, działać, zamiast um, pomagać sobie, pomagać tej osobie, nie? Leczyć się dosłownie, albo uświadomić sobie, że tu jest jakiś problem, to wy dosłownie płaczecie, nie? To jest taki płacz nad rozlanym mlekiem. No, no kurde, no nie wiem, jak z tego wyjść i rozczulam się nad sobą, nad swoim losem. Nie, rybeczki. Tutaj trzeba się tego diabła pozbyć ze swojego życia. Nawet jeśli trzeba będzie płakać kolejny miesiąc za tym czymś lub za tym kimś. Nie wiem, jaka to, czy to sytuacja, czy to osoba, ale warto się tego pozbyć, bo to Wam naprawdę później poczujecie ulgę i dopiero będziecie się mogli, mogły rozwijać. Także rybeczki, no, co trzeba wypłakać, to już skończyć płakać, jeśli płaczecie, a jeśli jeszcze nie płaczecie i trzeba się czegoś kogoś pozbyć, to wypłakać jak najbardziej w poduszkę komuś w ramię, jeśli macie kogoś fajnego i się pozbyć, zobaczycie, jako poczujecie ulgę, bo ten potwór wcale nie miał na Was dobrego wpływu. Także rybeczki, do dzieła. Do dzieła, trzymam kciuki.
I okej, kochani, no to co? Rybeczki zakończyły to nagranie. I co? Przede wszystkim z mojej strony życzę Wam, żeby te potworki, które mamy, <laughs> te takie metaforyczne, były tak sympatyczne jak tutaj te dwa, które mm, pożyczył mi mój synek do tego nagrania specjalnie. I, a nawet jeśli są, żeby może nie tyle trzeba było ich wyganiać, nawet jeśli trudno ich wygonić, to oswójmy je jakoś, żeby były łagodniejsze, żeby nam nie, żeby nam nie dokuczały, żeby było wszystko w porządku. Także tego Wam, kochani, życzę. I co? Widzimy się, słyszymy niebawem. Pa!